Kochani, co zrobić, żeby spędzić cudownie czas? Numer 1. Zabrać siebie gdzieś w plener, na kawkę, gdziekolwiek. A dlaczego siebie? No bo myślę, że każdy z Was ze sobą czuje się jak najlepiej. Jeżeli nie masz w tym momencie fajnej kumpeli, kogoś blisko siebie, po prostu zabierasz tylko siebie. Bo któż jak nie ty potrafi umilić ci cudownie czas i dzień. Numer 2. Nie zabierasz natrętnych myśli. Nie zabierasz tego, co ci tam brzęczy, jak pszczoły w ulu, co ci zakłóca twój dzień. Odcinasz się od sytuacji, od wszystkich po drodze ludzi, którzy wchodzą na twoją ścieżkę w tym momencie i może chcą ci zepsuć ten dzień. Wyłączasz wszelkie media, które ci tam do głowy wsadzają kolejne informacje, które niekoniecznie służą twojej wiedzy i twojemu szczęściu. Wybierasz miejsce, w którym się najlepiej czujesz. Plener, las, łąka, ławka, taniec. Już zależy od ciebie. Przeznaczasz sobie ten czas, nie zerkając na zegarek i zastanawiając się, kurczę, bo zaraz muszę wracać. A co tam moi domownicy robią? A być może ja muszę zmyć naczynia, a być może ja muszę rzucić pranie, a być może muszę już szykować kolację. Nic nie musisz. Uwierz mi. Masz dorosłych ludzi w domu, nic nie musisz, jak nie masz małych dzieci. A nawet jak masz małe, jest też sposób, żeby zostawić je z mamą, z tatą, z babcią na chwilę, z kim chcecie. I co potem robicie, kochani? Zanurzacie się, dajecie nura, takiego jak wodę. Zanurzacie się w swoje myśli, spoglądacie w niebo, oglądacie chmury, słuchacie śpiewu ptaków. Puszczacie sobie ulubioną piosenkę. Możecie zrobić sobie parę cudownych fotografii z miejsca, w którym byliście, że jak po powrocie wrócicie, żeby jeszcze to wspomnienie w was zostało. A najlepiej chłonąć to chłonąć, chłonąć, tak jak gąbka wodę. Że jak wrócicie do domu, to jest tam w waszej podświadomości, bo kochani, wbrew pozorom wszystko się koduje. I to dobre, i to złe. I kiedy później tylko zatęsknicie za czymś fajnym, zamykacie oczy, już tam jesteście, albo zerkacie na swoją fotografię i już tam jesteście. No to kochani, buziaczki tyle. A ja jadę sobie na kawusię do siostry. Kocham was.